Niegdyś kopalniana dyspozytornia, dzisiaj jeden z nowoczesnych obiektów Sosnowieckiego Parku Naukowo-Technologicznego. Szklano-aluminiowa, wykończona drewnem fasada kryje nowoczesne pomieszczenia.
Jest to budynek wysoce specjalistyczny o powierzchni ponad 1300 m2, który był przeznaczony m.in. pod produkcję farmaceutyczną.
I taką właśnie zamierza już niebawem podjąć tutaj firma Nutrico. 16 grudnia spółka podpisała umowę z zarządem parku.
To jest produkcja dość specyficzna, wymagająca zachowania szczególnych warunków higienicznych, standardów zgodnych z tak zwanymi dobrymi praktykami. Głównie chodzi o zachowanie jałowości.
Bo przy wytwarzaniu leków do karmienia pozajelitowego, a tym właśnie zajmuje się Nutrico, konieczna jest absolutna aseptyczność. Sosnowiec będzie jednym z niewielu miejsc w Polsce, gdzie powstawać będą te ratujące życie substancje.
Pacjent jest w stanie przeżyć w sytuacji, kiedy nie może bądź nie powinien odżywiać się drogą przewodu pokarmowego. Mówimy tutaj o takich sytuacjach, kiedy pacjent jest na przykład nieprzytomny po urazie albo jest w śpiączce.
Jak tłumaczą przedstawiciele firmy, nie jest to jednak typowa fabryka, bo każda dawka specyfiku jest dedykowana pod konkretnego chorego.
Komponuje się poszczególne mieszaniny na podstawie recepty wystawionej przez lekarza, dobierając odpowiednie proporcje białka, tłuszczu, witamin, mikroelementów.
Gotowe w specjalnych workach dostarczane są bezpośrednio do szpitala. Docelowo zespoły produkcyjne składające się z magistrów i techników farmacji mają pracować tutaj przez całą dobę.
Dodatkowo dla właściwego zachowania właściwych zasad produkcyjnych my wymagamy kilku osób personelu pomocniczego, czyli tak naprawdę należy liczyć, że około kilkudziesięciu osób będzie w tym projekcie uczestniczyło.
W obiekcie znajdzie się również miejsce dla niewielkiego oddziału łóżkowego oraz, co szczególnie cieszy jednego z partnerów parku, Śląski Uniwersytet Medyczny, apteki szpitalnej.
Będzie doskonałą bazą do rozwijania umiejętności praktycznych przez naszych studentów w kierunku farmacja, ale także, i nie ukrywam, że bardzo na to liczę, da możliwość zdobywania kwalifikacji przez osoby, które podejmą studia podyplomowe.
Chodzi głównie o nowo otwarty przez uczelnię kierunek farmacji przemysłowej. Możliwe, że jego absolwenci znajdą tutaj zatrudnienie. O jeszcze więcej nowoczesnych miejsc pracy nieustannie zabiegają pracownicy SPNT.
Mamy 8 najemców, jest to już ponad 55% wynajętej powierzchni w parku. Są to firmy z różnych branż, począwszy od informatyki, skończywszy na firmach projektowych.
A produkcję farmaceutyczną Nutrico rozpocząć ma w lutym.